Witam, prezesie.
Dzień dobry.
Spotykamy się w wyjątkowych okolicznościach w naszym nowym programie. Nazwa Rozmowy na Szczycie. Dlaczego na szczycie? Ponieważ no, Alteza zaczyna od samej góry.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
E, mówią, że początki jest trudne, są trudne, a my zaczynamy tak naprawdę od samych szczytów, sufitów. Współpracujemy też w sumie z osobami, które, jak wiemy, mierzą wysoko.
Wysoko, tak, zgadza się.
<laughs> Tutaj mam na myśli Marcina Gortata, którego serdecznie po, pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
E, nie spotykamy się tutaj, w tym miejscu, przypadkowo.
Przypadkowo. Nie, nie przypadkowo.
Dokładnie.
Zgadza się.
Prezesie, gdzie się znajdujemy? Gdzie, gdzie, gdzie nagrywamy program, który zaznaczę, że będzie tak naprawdę cykliczny i, i nie pierwszy raz się widzimy, a zapowiadamy już na pewno kolejne serie.
Cyklicznym.
Oddaję głos.
Widzimy się w Muzeum Komiksu na terenie E C jeden. Myślę, że e, nikomu z Łodzi nie potrzeba wyjaśniać, co to jest E C jeden i e, czym będzie, bo ono cały czas ewoluuje i cały czas powstaje. Muzeum Komiksu. E, dlaczego tutaj? Dlatego, że to jest miejsce, e, jedno z miejsc, w którym e, są materiały, które dostarczała Alteza. Za nami jest piękna ścianka napięta powłoki, która była wyprodukowana przez Altezę, zadrukowana przez Altezę i zamontowana przez naszych partnerów.
E C jeden to jest nowe miejsce, tak jak prezes wspomniał, które cały czas jest na etapie rozwoju. Tutaj też jeszcze nie są skończone prace i
Nie są. Trzeba dodać, że, że to, to miejsce nie było jeszcze oficjalnie oddane, a więc jesteśmy tutaj jako pierwsi chyba.
to świetna, świetne miejsce na inaugurację naszego programu.
Zgadza się.
To ide, idealnie się składa. Właśnie, ale należy podkreślić, że mm, nie tylko tutaj w E C jeden, nie tylko w tym miejscu, czyli w, w Muzeum Komiksu są wykorzystywane nasze materiały, za które my odpowiadamy.
Tak, zgadza się.
E, czy prezes jeszcze wymieni kilka, e, kilka miejsc?
E, tak, na pewno o, trzeba dodać tutaj, że w samym Muzeum E C jeden będą nasze materiały, będą e, montowane przez naszych partnerów e, i e, tak naprawdę Alteza była kojarzona zwykle z klientami indywidualnymi, bo, bo, bo dla nich przede wszystkim produkujemy. Natomiast nasze, nasze materiały są również w obiektach użyteczności publicznej i poczynając od muzeów, poprzez różnego rodzaju centra handlowe i, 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 kończąc, i kończąc salami weselnymi czy, czy basenami. No, należy tutaj wspomnieć e, chociażby Park of Poland, tak, Santago, które też myślę, że nikomu nie potrzeba przedstawiać, bardzo popularny.
Nowy obiekt, bardzo popularny, otw- o, o, był otwierany niestety w pandemii.
Tak, tak. Pandemii, tak. Natomiast no, my byliśmy dostawcą, jednym z dostawców e, materiałów, powłok e, do tego obiektu. Jeżeli jesteśmy już tutaj przy e, parkach wodnych, e, m, dosyć e, dawno e, dostarczaliśmy swoje materiały do panoramy morskiej w Jarosławcu. To jest też akwapark i bardzo znany na Pomorzu, chyba jedyny, jeden z naj wcześniej wybudowanych na Pomorzu, tak?
Ale tutaj ja się wtrącę, ponieważ prawda jest taka, że ludzie bardzo często myślą, że nasze folie właśnie nie powinny być y, zakładane tam, gdzie jest wilgoć. Więc tutaj te baseny, ba, te baseny dla niektórych mogą być zaskoczeniem, bo pojawia się bardzo dużo pytań e, kierowanych do nas na ten temat.
Nie, wręcz przeciwnie. Zgadza się, zgadza się. Natomiast e, folia P C V, e, którą wykorzystujemy do e, produkcji powłok, e, spełnia wszystkie wymogi. Były przeprowadzane badania w Instytucie e, w I T B, w Instytucie Techniki Budowlanej.
No są wykorzystywane w centrach medycznych czy szpitalach.
Tak, również, również, również. M, należy wspomnieć chociażby Salve Medica, tak?
Dokładnie i to w dwóch punktach, o ile się nie mylę, Franciszkańska, Pomorska, Salve korzystało również, również z naszych materiałów.
Łódzkie w Łodzi. Oczywiście. Tak, oczywiście. Tak, centra handlowe w Łodzi, najbardziej znane takie centrum Sukcesja, tak, gdzie dostarczaliśmy też powłoki swoje, czy centrum handlowe Trzy Stawy w Katowicach, również w ośrodkach sportowych, bo Olimpijski Ośrodek Przygotowań Sportowych w Cetniewie, tam również, tam również dostarczaliśmy nasze materiały. Czy tutaj niedaleko usytuowany Port Radomsko, tak, kompleks hotelowy, w którym też znajdują się nasze powłoki, tak.
Nawet jako ciekawostkę należy dodać, że z naszych powłok były budowane scenografie jednej z marek telefonii komórkowej, tej fioletowej. Tak, nie, będzie, nie będziemy nazwy mówić, żeby nie promować, tak?
Play.
Natomiast no tak, tam również są wykorzystywane nasze powłoki.
Co do takich dużych firm, jak prezes mówił właśnie, no możemy jawnie, myślę, powiedzieć o, o reklamach e, sieci mobilnej Play.
Tak, tak.
Czy teraz ostatnio mm, również mieliśmy, e, rozpoczęliśmy współpracę z McDonaldem. Ta, tam również pojawiły się nasze powłoki na jednym z sal.
Tak. Spotkanie, spotkanie eventowe, jeden z naszych partnerów montował tam, tak, zgadza się, i tam też również były materiały Alteza uszyte, tak.
Tak. Materiały na jednej z sali eventowych, gdzie, gdzie, gdzie McDonald's miał również spotka- odbywał spotkania.
Tak. Zgadza się, zgadza się.
E, jako kolejną ciekawostkę można powiedzieć, że nie tylko e, ośrodki publiczne i klienci indywidualni, ale również ci klienci, którzy są e, znani szerszemu i lubiani e, tak, gronu osób.
Znani i lubiani, tak, tak, zgadza się. Na pewno, na pewno tutaj należy podkreślić przede wszystkim, um, um, dokładnie chciałem powiedzieć, pierwsze co, dokładnie, wspieramy fundację M G trzynaście, tak, czy youtuber Dis, znany bardziej młodszemu pokoleniu chyba, tak?
Marcin Gortat, to po pierwsze. Czy youtuber Dis? Tak, i to też, to też jest związek z jakby aranżacją i projektem gamingowym, bo Marcin Gortat, e, styl wikingów i też realizacja odbywała się właśnie w jego gaming roomie.
Tak. Tak, zgadza się, zgadza się. Tam, tam były wykorzystywane też nawet nowinki w postaci linii świetlnych, z których tam e, układany był taki napis M G trzynaście, z tego co pamiętam, tak, dokładnie.
E, On zajmuje bardzo dużą część sufitu, a kolejna część sufitu to, to rozchwytywane i lubiane przez, przez naszych klientów też gwiezdne niebo, więc Marcin zasiadając i grając na Xboxie czy, czy PlayStation nie musi wychodzić z domu, by popatrzeć, wypatrywać gwiazd.
Tak, bardzo. Tak, żeby...
Tak, może, może po prostu podnieść głowę do góry i zobaczy to, co mu jest najbardziej bliskie, czyli piękne niebo e, i, i napis M G trzynaście.
Dokładnie, zgadza się. Zgadza się, zgadza się.
E, Będąc przy Marcinie, u niego się dosyć dużo działo ostatnio.
Działo, dzieje się i będzie się jeszcze działo, znając ekipę M G trzynaście.
Bardzo dużo,
Tak, zgadza się.
którą serdecznie pozdrawiamy. Marcin nie tylko miał teraz obowiązki sportowe czy biznesowe, ale również te eventowe, ponieważ w końcu udało się zorganizować cykliczne wydarzenia, kampy dla dzieciaków i mecz z Wojskiem Polskim, który, tak, który był wstrzymany przez okres pandemii niestety.
Zgadza się, zgadza się. Kampy dla dzieci. Mecz charytatywny. Tak, niestety, ale udało się to zorganizować jak zwykle w wykonaniu M G trzynaście na najwyższym poziomie.
Tak, widzieliśmy się w łódzkiej Atlas Arenie nie tak niedawno.
Dokładnie.
E, prezesie, krótkie podsumowanie tych dwóch spotkań.
Wracając do e, tych ostatnich wydarzeń, a więc mecz e, e, i, i, i kampy. Nie zapominajmy,
Tylko nie, nie, nie podkreślamy wyniku, prezesie. Nie podkreślamy.
nie, nie będziemy i niezależnie od tego wyniku my przedłużymy, my przedłużymy współpracę z ekipą M G trzynaście, niezależnie od wyniku.
Nie, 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 nie. Ale pozdrawiamy jeszcze raz Marcina. Zawsze będziemy wspierać.
Obiecujemy, niezależnie od wyników będziemy wspierać, bo tak naprawdę wspierając tą fundację wspieramy naszą łódzką młodzież.
<laughs>
Nie tylko łódzką, bo, bo fundacja nie tylko działa w Łodzi, bo kampy, kampy to nie tylko Łódź.
Prezes nawet osobiście pojawił się też w tym roku na, na, na zgierskich rozgrywkach, a tam, tam grały w kosz dzieci z niepełnosprawnością fizyczną na wózkach.
W Zgierzu byłem, tak. W tym roku byłem w Zgierzu, tak. Tak, ja byłem, ja byłem, na, bo tam z, kamp zgierski odbywał się dwa dni. W jednym dniu właśnie były e, dzieci z niepełnosprawnościami, tak? I, i, i jak co roku w każdym kampie zawsze uczestniczą jeden, jedno wydarzenie jest poświęcone takim dzieciom i drugie wydarzenie jest poświęcone już e, szerszej e, grupie e, dzieci. E, I odczułem te emocje na sobie. Naprawdę zachęcam wszystkich do tego, żeby uczestniczyć w tym, bo dopingowanie tych dzieci, uwierzcie mi, nie ma nic lepszego niż doping. Nie ma, licz, nie ma lepszych emocji niż wspieranie właśnie takich dzieci, takiej młodzieży, tak?
Ja tylko jeszcze dodam, że, um, że spełnianie marzeń i, i pomaganie takim dzieciakom faktycznie przynosi satysfakcję. I my również współpracujemy z domami dziecka, domem samotnej matki. Tam również zakładaliśmy sufit.
Zgadza się. Nie afiszujemy się tym, tak, wspieramy nie tylko fundację, tak.
Nie afiszujemy, ale warto to podkreślić, że to nie jest tylko M G trzynaście w zakresie naszych działań. To są inne ośrodki em, publiczne czy, czy nawet prywatne, które, które wspierają dzieci i, i, i najmłodszych.
Tak, przede wszystkim dzieci, bo tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, Alteza pomaga przede wszystkim najmłodszym, tak? E, pomagaliśmy, pomagamy i będziemy pomagać. Nie o wszystkim opowiadamy, nie o wszystkim informujemy, natomiast no, staramy się brać udział w zbiórkach, czy organizować je na, nawet, tak? E, Na pewno WOŚP. Tu należy podkreślić, że my zawsze gramy z WOŚP-em, tak? I będziemy grali do końca świata o jeden dzień dłużej. A więc zawsze będziemy wspierać potrzebujących. Tutaj warto wspomnieć właśnie, jeżeli chodzi o tych najmłodszych i o Dom Dziecka czy, czy, czy Dom Samotnej Matki, tam montowaliśmy powłoki z nadrukami, żeby jakoś tym dzieciom umilić
Tak, tam te, te, te pomieszczenia zazwyczaj są, zazwyczaj są szare, niewyremontowane też często, zielono-kremowe.
tą egzystencję, tak? I zielono-kremowe. Zielono-kremowe, bo lamperia jest zielona, a ściana jest kremowa zwykle, <laughs> tak niestety.
No aranżacji, tak, aranżacji tam nie ma tak naprawdę. Fantastyczne jest to, że właśnie dzięki tym fotorealistycznym nadrukom faktycznie dzieci, które zamarzą sobie, aby, aby było coś na ich ścianie, to faktycznie my możemy oddać ten efekt, więc przenosimy trochę, spełniamy trochę te marzenia.
Dokładnie, bo należy...
No.
Spełniamy marzenia i wdrażamy nowe produkty. Cały czas się rozwijamy. W tym roku wdrożyliśmy tapety ścienne, nadruki na tych tapetach. Te tapety z indywidualnym nadrukiem przede wszystkim, bo jesteśmy jedną z wielu firm w Polsce, która, która to robi. Natomiast my nie robimy cyklicznych nadruków, nie produkujemy tapet na półkę. Nasze zamówienia to są zamówienia indywidualne, a więc ktoś przychodzi z konkretną grafiką, my tą grafikę przenosimy na osnowę i klient może sobie zrobić tą tapetę wymarzoną, której nikt nie będzie miał. Na pewno drugi raz nie wydrukujemy tego, tak?
Jest w pełni spersonalizowana.
Natomiast wracając, wracając do Francji. Tak, nasza ekipa była niedawno we Francji. Nawiązaliśmy bardzo ciepłe relacje z jednym z największych producentów na świecie, a na pewno nie, nie boję się tego słowa użyć, we Francji pewnie największym producentem i dostawcą powłok różnego rodzaju.
Na pewno liderem, na pewno li- liderem.
Liderem, tak, na pewno liderem, nie obrażając nikogo, nikogo.
Tak, nie, nikogo, bo...
Natomiast na pewno, na pewno współpraca z firmą Newmat przyniesie nam wymierne korzyści. I już niebawem, w perspektywie paru miesięcy, na pewno wszyscy dowiedzą się o tych nowościach. Nie chcę zdradzać tutaj za bardzo szczegółów, bo
Znaczy będziemy je zdradzać, ale stopniowo, do, dozować, dokładnie.
będziemy je dozować, będziemy stopniować i dozować. Tak, natomiast no, na pewno musimy wyjść e, naprzeciwko oczekiwaniom
Chcecie wiedzieć, jakie karty odkryjemy w kolejnej części?
naszego sufitu.
Wisi nad sam. Zapraszamy też na szkolenie otwarte kobiet.
Tak, wszystkich chętnych młodych ludzi.
Zalanie, co mi się niejednokrotnie zdarzało.
Nie byłoby sukcesu Altezy bez
Śledźcie nas i czekajcie na kolejny filmik.